Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy przygotowanie do pełnego morsowania zimą. Warunki zewnętrzne pogody są takie. Temperatura powietrza wynosi dziewiętnaście i dziewięć dziesiątych stopnia Celsjusza. Temperatura jest lekko zmienna, tam plus minus dwie trzy dziesiąte stopnia Celsjusza. Natomiast temperatura wody przy brzegu wynosi szesnaście i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza. Jest to najniższa temperatura, do jakiej próbuję się zanurzyć. Nie wiem, czy dam radę, zobaczymy. Dzisiaj jest koniec września, warunki pogodowe są takie, że jest lekki wiaterek. Ja jestem ubrany w kilka warstw, mam taką jesienną kurtkę, sweter z długim rękawem oraz podkoszulkę z krótkim rękawem. No teraz cóż, krótka rozgrzewka i próba zanurzenia się do wody. Dzisiejsza temperatura powietrza oraz wiatr sprawia, że ja nie jestem w stanie rozgrzać się od środka. W związku z powyższym na tym etapie, nie chcąc ryzykować przeziębienia, rezygnuję z zanurzenia się w wodzie i dalsze etapy przygotowania do morsowania będę kontynuował w kontrolowanych warunkach w domu.
Proszę Państwa, ten film nagrałem specjalnie dla osób, których ciało bardzo podobnie reaguje do mojego ciała.
czyli są to osoby ciepłolubne. Dla osób ciepłolubnych niskie temperatury to jest koszmar. Tak samo dla mnie, więc przy wysokich temperaturach, przy wysokich temperaturach radzimy sobie bardzo dobrze, przy niskich znacznie gorzej. W dniu dzisiejszym nie zanurzałem się w wodzie, ponieważ bez zanurzenia w wodzie byłem na granicy trzęsienia się jak przy grypie, tak? Więc gdybym się zanurzył w wodzie i wyszedł, to mam no, stuprocentową gwarancję, że się rozchoruję. A w tej chwili, korzystając z uroków pogody takiej, jaki jest, mogłem sobie w slipkach pobiegać, porozgrzewać się, poruszać się. To był taki malutki element no, przygotowania do morsowania. Tej zimy na pewno nie uda mi się wejść do wody, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby kontynuować cały proces hartowania ciała i zanurzyć się w wodzie za rok, dwa czy pięć.
Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, dowiedziałeś się czegoś nowego, zachęciłeś się, zainspirowałeś się, to jak zwykle łapka w górę i zapraszam do subskrypcji kanału i komentarzy.